Cześć, w tym filmie chcę Ci pokazać, w jaki sposób wymieniamy dampery w drukarka Epson 4800, 4880, nieważne. Więc tak, pierwsza sprawa, otwieramy, zwalniamy karetkę, ściągam pasek napędowy. Tutaj mamy takie wycięcie, wjeżdżam karetką w to wycięcie i po prostu karetkę odwracam w drugą stronę. Mam głowicę na wierzchu i teraz odkręcam śruby w głowicy. To są trzy śruby. Raz, dwa i trzy. Dobrze mieć śrubokręt na magnesie. Odwracam z drugiej strony delikatnie, żeby ta głowica mi nie uderzyła w nic. I tutaj odkręcam też trzy śruby, aby ściągnąć tą obudowę. Ściągam ten plastik. Odwracam z powrotem. Wyjmuję głowicę z damperów. Ważne, żeby to robić po odłączeniu zasilania. To bardzo ważne, żeby nie doszło do spięcia. Tutaj mam takie ręczniki bezpyłowe, sobie wyścielam środek drukarki nimi i kładę głowicę tak, żeby nie dotykała elementów plastikowych. I mam już dampery na wierzchu. Tutaj dampery są na wierzchu. Teraz je odwracam w drugą stronę. Tutaj sobie zabezpieczam tą głowicę, żeby mi się żaden syf nie dostał. Ok. I teraz odkręcam wężyki z damperów. 8 wężyków muszę odkręcać, bo wymieniamy komplet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Ok, odkręciłem ze wszystkich damperów wężyki. I teraz muszę wyciągnąć tą blaszkę metalową i do tego używam czegoś takiego, taki kombinerek i sobie łapię z jednej strony, nieważne czy z tej strony, czy z tej, i wyciągam tą blaszkę. To jest taki element.
I teraz już te dampery mi wypadną. Odwracam. Pamiętajcie, żeby tą głowicę asekurować, żeby jej nie uszkodzić. Raz, dwa, trzy, cztery. Dampery się powinno wymieniać tak co pół roku, bo to są takie po prostu filtry, które się zapychają. Tutaj już biały jest ewidentnie taki, widać, że jest syf w środku. O, tutaj widzicie, pełno syfów w środku. Więc jak już dampery są zatkane, to Wam może drukarka paskować. Albo może być tak, że biały dopiero się odzyskuje po jakichś kilku power cleanach i przy druku po prostu znika znowu. Więc dampery stare sobie weźmiemy stąd. Dobra, i teraz nowe dampery. Ja dampery zawsze wymieniam kompletem, nigdy nie wymieniam po jednym, bo czasami się zmieniają później ciśnienia na tych damperach i pozostałe kolory lubią od razu paskować. Ok, siedzi. I teraz nam one jeszcze nie będą tak ładnie siedzieć, dopiero jak tą blaszkę założymy i jak je <coughs> wkręcimy. Zakładam tą blaszkę, ona mi blokuje te dampery. I tutaj się przydaje się płaski śrubokręt taki malutki.
Dobra, te co mi... Pamiętajcie, żeby tą na głowicę uważać. Ja zawsze jak montuję dampery, to nigdy nie wymontowywuję tej głowicy całkiem, bo nie lubię tego robić z tego względu, że czasami te taśmy na głowicy lubią szczelić. Więc staram się jak najmniej głowicy wyciągać. Dlatego tak trzeba ją zabezpieczać najlepiej taką ściereczką bezpyłową, żeby się tam nie dostało albo żaden syf, ani żeby się nie obrysała. Dobra, siedzi. Czyli dampery już mam ładnie dociśnięte, one mi się już nie ruszą. I teraz sobie je ustawiam na właściwym miejscu, czyli tak delikatnie nimi ruszam, sprawdzam, czy mi wszystko pykło i że są równiutko. Widzę, że wszystko ok, także w porządku. Teraz muszę przykręcić muszę teraz wężyki do damperów. Jeszcze raz odwracam. Ok. I teraz tak samo jak odkręcaliśmy, tak samo muszę przykręcić. Upewniam się, że jest o-ring na każdym, że nic mi tu nie spadło. Dociskam tak mocno i wtedy dokręcam. I też nie dokręcajcie tego jakimiś kluczykami bardzo mocno, bo bardzo łatwo przekręcić plastikowy gwint.
Zawsze sobie też karetkę podtrzymuję drugą ręką, żeby tak nie dociskać z jednej strony, żeby jej nie uszkodzić. Okay. Dobra, odwracamy z powrotem. Jeszcze tutaj sobie wycieram wszystko, później na końcu jeszcze będziemy myć. Dobra. Jest ok. Teraz musimy odpowietrzyć te dampery. Czyli bierzemy strzykawkę. Nie dołożę, wystarczy 20 ml. Dobra, ja mam akurat taką większą 50. Musimy otworzyć wszystkie, zablokować, znaczy się wszystkie kasety z tuszem, otworzyć kurki. Ok.
Wcześniej jeszcze warto zamieszać biały tusz, żeby zassać. Chyba że macie mieszalnik. Ok. I teraz będziemy zasysać biały tusz. Pozycja dźwigni niebieskich przy kasetach jest zamknięta. No i zasysamy. Żółty. Ten tusz, który zasysam, ja zawsze wylewam do kosza. Magenta. Teraz sobie zaciągniemy 4 white'y. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. No ładnie idzie. Jeszcze cyjan. Jeszcze go trochę pociągnę. Ok. I czarny. Ok, w damperach mamy już tusz. Wycieramy na końcu. Ładnie. Tutaj jeszcze możemy wziąć ściereczkę bezpyłową i adapter, te króćce na adapterze przetrzeć, żeby tak nie wciskać tego, tylko raczej tak ścierać.
Ok, jest ok. I teraz zamykamy to wszystko. Tutaj pamiętajcie, bo jest jeszcze taka blaszka. Widzicie te zęby, żeby ich nie wgiąć do środka. Zawsze sobie to odginam. I delikatnie zamykam głowicę całą. Ok. No i skręcam. Także taka wymiana damperów to jest jakieś tam 15 minut z hakiem. Dokręcamy te śruby dość mocno, ale z wyczuciem, żeby nie przekręcić. Ok. Teraz jeszcze pójdę po cleaner. Ja używam takiego niebieskiego cleanera. Mamy go w sprzedaży jak coś. Nasączam szmatkę bezpyłową i lustro głowicy jeszcze przecieram i dokładnie sobie czyszczę już jak tu mam wszystko na wierzchu, to sobie to czyszczę te syfy. Bardzo uważajcie z lustrem głowicy, żeby go nie uszkodzić podczas czyszczenia. Ok, wyczyszczone. Tu już sobie zabieram tą szmatę. Odwracam, zakładam już na rolki prowadzące. No i czyszczę wszystkie rzeczy, które ubrudziłem, żeby to dobrze wyglądało. Jeszcze idę po alkohol izopropylenowy.
Teraz nasączam alkoholem izopropylenowym, to już nie jest cleaner. I tym możemy właśnie czyścić obudowę z zewnątrz. Wszędzie, gdzie nam się rozleje tłuszcz, to bardzo fajnie to schodzi. Ok. Zakładam obudowę. Ok, teraz zakładam pasek. Pasek dekodujący też trzeba założyć, wsadzić go do czujnika. Sprawdzić wszystko ok, dobra. Alkohol i pa. I czyścimy wszystko, co się napaprało. Ok, dampery wymienione, teraz nie pozostaje nic innego jak odpalić drukarkę, sprawdzić, czy działa. Dzięki za oglądanie.